Bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze pod ostatnim wideo i czytając o tych różnych sytuacjach, które Was odpalają, od bałaganu po ignorowanie próśb, e, pomyślałam o tym, ile nas, mamy, ta e, ciągła bezsilność kosztuje. W ostatnim materiale mówiłam o tym, że krzyk to często tylko wierzchołek góry lodowej, że nie jest on kwestią złego czy impulsywnego temperamentu, przynajmniej nie tylko, czy bycia kiepską mamą, ale często naszych własnych doświadczeń z dzieciństwa w relacji z naszymi rodzicami. I że żadna joga, oddechy ani praktykowanie wdzięczności nie pomoże, jeśli nie zrozumiemy, dlaczego reagujemy tak, a nie inaczej. Bardzo mi zależy, żeby Ci pokazać, że możesz być mamą, która potrafi postawić granice bez krzyku i bez tego niszczącego poczucia winy, które przychodzi potem. Mam na imię Asia, jestem psycholożką i mamą trójki dzieci. Pokazuję mamom, że panowanie nad emocjami nie wynika ze świętej cierpliwości, ale z głębokiego zrozumienia siebie. Wyobraź sobie taką sytuację. Jest ranek. Nakładasz swojemu dziecku jego ulubione śniadanie, które przygotowałaś, wstając wcześniej, specjalnie dla niego, a ono je odpycha i mówi: fuj, le. Zaczynasz negocjacje. A to może naleśniki ci zrobię. Ble, nie. To może jogurt. Ble, nie. I nagle w jednej sekundzie, zupełnie nie wiedząc dlaczego, zaczynasz krzyczeć. To jest ten moment, kiedy czujesz się, jakby ktoś po prostu nacisnął na tobie przycisk on-off. Zupełnie bez kontroli wyrzucasz z siebie słowa, których wcale nie chcesz mówić. Jesteś nieznośny. Jak można tak się zachowywać? Jesteś rozpieszczona. Niczym ci nie można dogodzić. Co ci przypomina ta sytuacja? Wiele mam w rozmowie ze mną otwarcie przyznaje: ja nigdy nie mogłam zachować się tak wobec mojej własnej mamy. Gdybym tak zrobiła, to szybko bym pożałowała. Niektóre zachowania naszego dziecka, a często sam gest czy jakieś słowo, przenoszą nas dorosłych automatycznie do przeszłości, do naszego własnego dzieciństwa. Nawet jeśli nie wszystko jesteś w stanie sobie przypomnieć, to w twojej nieświadomości wszystko zostało zapisane. Może twoja mama stawiała przed tobą talerz i mówiła: nie marudź, jedz, ile razy mam powtarzać. A jeśli protestowałaś, groziła: oj, zaraz popamiętasz. A może w takich sytuacjach zwykle padało określenie, że jesteś wybredna, marudna, złośliwa. A może mama wcale nie dawała ci takiego śniadania. Kiedy wychowujemy nasze dziecko i stajemy w tych wszystkich trudnych sytuacjach, to nie jesteśmy w nich tylko my i ono. Tam jesteśmy też my, jako dzieci. W takich momentach odzywa się w nas to, co dawniej bolało. I często zachowujemy się albo dokładnie tak, jak nasi rodzice wobec nas, albo tak, jak same chciałybyśmy się wtedy zachować wobec nich, ale z jakiegoś powodu nie mogłyśmy.
I kiedy Twoje dziecko to śniadanie odpycha, kiedy mówi fuj, to Twój dorosły rozum wie, że to tylko kilkulatek, który ma humory, ale Twoje doświadczenia z dzieciństwa sprawiają, że czujesz się potwornie odrzucona. Reagujesz krzykiem dokładnie tak samo jak Twoja mama. Gdy mamy, z którymi pracuję, przechodzą przez ten proces i uświadamiają sobie, dlaczego te różne sytuacje tak bardzo je złoszczą, doświadczają takiego efektu wow. Mówią, moje dziecko dalej mówi fuj, ale mnie już to tak nie rusza. Udaje mi się pozostać w równowadze. Po prostu odsuwam talerz. To jest ten moment, kiedy nie musisz już powstrzymywać swojej złości, ale po prostu rozumiesz, co się z tobą dzieje i to sprawia, że ta emocja już nie jest taka silna i nie masz potrzeby, by krzyczeć na własne dziecko. Wiem, że możesz teraz pomyśleć, no nie mam siły na grzebanie w przeszłości. Prawda jest jednak taka, że ukrywanie i tłumienie tych emocji kosztuje cię znacznie więcej energii niż ich zrozumienie, które przyniesie prawdziwą ulgę. A może pomyślałaś, już teraz czuję się jak zła matka, jak dowiem się, co jeszcze robię źle, albo jak bardzo moje błędy wpływają na dziecko, to kompletnie się załamię. Kto mnie zna, wie, że moim celem nie jest dokładanie ci poczucia winy, bo wiem, że w macierzyństwie jest go już wystarczająco dużo. Chcę ci pokazać, że te twoje trudne reakcje to nie twoja wina, ale twoja historia. Kiedy zobaczysz, skąd bierze się twój krzyk, poczujesz ulgę, bo zrozumiesz, że nie jesteś złą matką, tylko kobietą, która niesie ciężki bagaż, który trzeba po prostu rozpakować. W kolejnym wideo pokażę Ci, że Ty też możesz u siebie zobaczyć taką zmianę, bez względu na to, czy Twoje dziecko zje dzisiaj śniadanie, czy nie. Daj mi znać w komentarzu, co sprawia, że tracisz nadzieję, że kiedykolwiek przestaniesz odpalać się przy swoim dziecku w ułamku sekundy.